Tutaj omówimy zależności dla trzech kolejnych wyrazów. Dajmy na to, mamy trzy kolejne wyrazy ciągu arytmetycznego, w którym nie mamy żadnej liczby, za to pojawiają się x, czyli dwa x pierwszy wyraz to jest a jeden, a dwa to jest x plus trzy, trzeci wyraz jest x kwadrat. No i te trzy, wiemy, że trzy, te trzy wyrazy tworzą ciąg arytmetyczny. Mamy wyznaczyć x, mało tego, mamy wyznaczyć jeszcze wyrazy tego ciągu. Teraz w przypadku, jak pojawiają się właśnie takie zadania, w których są x i wiemy, że to są trzy kolejne wyrazy i jest to ciąg arytmetyczny, to korzystamy z zależności dla trzech kolejnych wyrazów ciągu arytmetycznego. I ta zależność mówi tyle, że ten środkowy wyraz to jest suma tych dwóch i jeszcze podzielona na dwa. Czyli mamy x plus trzy równa się dwa x plus x kwadrat przez dwa. W tablicach matematycznych ta zależność jest zapisana jako a n równa się a n minus jeden dodać a n plus jeden przez dwa, tak? To jest a n minus jeden, a n, a to jest a n plus jeden. No i teraz wracając do naszego równania, przekształcamy. Chcemy obliczyć x, więc tak, tu mnożymy razy dwa, chcemy pozbyć się mianownika, czyli tu mamy dwa x plus sześć równa się dwa x plus x kwadrat. No tu mamy x kwadrat, więc powstanie równanie kwadratowe. Czyli przenosimy wszystko na lewą stronę, taka była zawsze zasada, żeby móc wyznaczyć współczynniki trójmianu kwadratowego. X kwadrat przenosimy, mamy minus x kwadrat. dwa x przenosimy, czyli będzie minus dwa x. Te wyrazy zostają ze swoimi znakami, czyli plus, plus, plus dwa x plus sześć równa się zero. To się redukuje, z tego zostaje minus x kwadrat plus sześć równa się zero. Można wyliczyć deltę, można też wyznaczyć to sposobem. Jeśli ktoś chce, będzie chciał liczyć deltę, no to a jest minus jeden, b jest zero, nie ma wyrazu z x, c jest sześć. Delta wychodzi wtedy b kwadrat minus cztery a c, czyli mamy zero do kwadratu minus cztery razy minus jeden razy sześć, czyli to się równa zero do kwadratu zero i mamy cztery razy minus jeden minus cztery razy sześć, tak, z tego mamy minus dwadzieścia cztery, a że tu jeszcze był minus, to mamy plus dwadzieścia cztery. Pierwiastek z dwudziestu czterech Na upartego możemy podać w przybliżeniu, ale to jest bardzo ładna liczba, bo to jest inaczej cztery razy sześć, czyli mamy dwa pierwiastki z sześciu. E, czyli tak, x jeden to jest, czyli mamy minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, e, minus b, no b jest zero, czyli mamy zero odjąć dwa pierwiastki z sześciu przez dwa razy a jest minus jeden, czyli mamy minus dwa pierwiastki z sześciu przez minus dwa, czyli zostaje pierwiastek z sześciu, bo minus dwójki się redukują. X dwa minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli mamy zero plus dwa pierwiastki z sześciu przez minus dwa, czyli dwa pierwiastki z sześciu przez minus dwa, dwójki się skracają, pierwiastek z sześciu na minus jeden, minus pierwiastek z sześciu. Więc tu mamy dwie opcje, albo x jest pierwiastek z sześciu, albo minus pierwiastek z sześciu. Więc żeby podać odpowiedź do wyznacz wyrazy ciągu, <clears throat> musimy podać dwie opcje, czyli tak, dla x równego pierwiastek z sześciu podstawiamy do tego, do tych wyrażeń dwa x, x plus trzy i x kwadrat. Więc tu będą dwa pierwiastki z sześciu, tu jest pierwiastek z sześć plus trzy, a tu pierwiastek z sześciu do kwadratu, czyli sześć. Dla x równego minus pierwiastek z sześciu mamy minus dwa pierwiastki z sześciu, minus pierwiastek z sześciu plus trzy, no i minus pierwiastek z sześciu do kwadratu też jest sześć, tak? Gdyby ktoś nie chciał liczyć delty, no to wtedy akurat tu można nie liczyć delty, bo można szóstkę przenieść na prawą stronę i wtedy byśmy otrzymali x kwadrat równa się sześć. No i jak spierwiastkujemy obie strony, tak w cudzysłowie spierwiastkujemy, to jest tak naprawdę szukanie liczby, która do kwadratu da sześć, czyli mamy właśnie pierwiastek z sześciu minus pierwiastek z sześciu, czyli całe to obliczenia omijamy, ale też musimy podać odpowiedź, tak? Czyli tu mamy dwie opcje, pierwsza i druga, czyli albo mamy takie wyrazy ciągu, albo takie wyrazy ciągu.